W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o Kazimierzu Wielkim. Kazimierz Wielki, jak widzicie, widnieje na 50-złotówce. Zresztą to wszystko pamiętacie tam z czwartej klasy, żeśmy to wszystko tam omawiali. Na początku muszę pocieszyć tych, którzy się źle uczą albo się źle zachowują. Kazimierz Wielki wcale nie zapowiadał się na wielkiego króla, a jest to jedyny król, który ma przydomek Wielki. Kazimierz Wielki był taki chorowity, słabo się uczył, mimo że rodzice starali mu się tam dobre wykształcenie zapewnić. Nie znał łaciny, czyli nie umiał czytać i pisać, co było takim ewenementem, bo większość władców umiała przecież, a nawet mieszczanie, wszyscy właściwie umieli, a z takich ważniejszych osób, a Kazimierz Wielki nie umiał, przyznał się do tego nawet, musiał się przyznać, jak tam była taka rozprawa sądowa i musiał zeznawać, no i się przyznał, że po prostu no, tego nie zna. Druga rzecz, że no źle się zachowywał, to już Wam mówiłam, nie mogę Wam wszystkiego mówić, opowiedzieć, bo to jest takie bardzo niecenzuralne. Ale rzeczywiście było z nim dużo problemów, nawet jak wyjechał do swojej cioci na Węgry, no to tam narobił takich awantur, że jeden z magnatów po prostu zdenerwowany wpadł do sali królewskiej z toporem, na króla się rzucił, na jego tą ciocię właśnie, tą królową, to obciął jej cztery palce, bo się tak zezłościł na Kazimierza Wielkiego. Także z tym Kazimierzem Wielkim były od początku problemy. No i też nie wykazał się jakimś supermęstwem, kiedy jego tata Władysław Łokietek walczył z Krzyżakami pod Płowcami w 1331 roku, no to ten jego oddział został odesłany. No, jego tata go odesłał prawdopodobnie ten oddział, no ale przeszło do historii, że no uciekł jakby z tego. Dodatkowo bardzo tutaj się źle też w kraju, jak już był królem, to się źle dosyć prowadził. No, z pierwszą żoną mu się dobrze układało. Jest taki serial w telewizji polskiej, był taki serial właśnie, tam był Kazimierz Wielki, Korona Królów. No i tam z pierwszą żoną mu się fajnie układało, z Aldoną Litewską. No ale następną żonę zamknął w wieży i nie chciał w ogóle z nią gadać. Przez kilkanaście lat biedna siedziała w wieży po prostu, biedna jego żona. No a kiedy tam miał liczne, liczne romanse, jeden z księży zwrócił mu uwagę, biskup wysłał księdza, żeby zwrócił mu uwagę, no to Kazimierz Wielki kazał tego księdza po prostu wrzucić do rzeki. <laughs> Jakieś takie straszne rzeczy robił. No, nie udawało mu się w tych małżeństwach. Jedna z właśnie jego żon, w której się zakochał, okazało się, że miała piękne włosy, rude, ale okazało się, że jest łysa. Także Kazimierz Wielki, no, miał takie burzliwe życie. Nie będziemy o tym wszystkim mówić, tak jak mówiłam, jest to bardzo niecenzuralne. Ale zaczniemy od początku jego panowania. Nie tylko nie zapowiadał się na jakiegoś wybitnego władcę, ale również państwo, które dostał, było bardzo słabe. Muszę się poprawić tutaj. O, teraz będzie lepiej. Państwo, które dostał, było bardzo słabe. Miało tylko Małopolskę i Wielkopolskę. To Władysław Łokietek rządził państwem, w którym była tylko Wielkopolska i Małopolska. Tutaj mam nadzieję, że jest mapa. No a zobaczcie teraz mapę drugą, jak powiększył państwo.
I nie tylko powiększył, ale też umocnił. I z czwartej klasy na pewno to znacie, to żeśmy mówili, zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Jan Długosz, kronikarz, pisze o nim, że zastawszy Polskę glinianą, drewnianą, nieschludną, pozostawił murowaną, ozdobną, wspaniałą. Także stąd się wzięło to powiedzenie. Pamiętacie, że kazał 53 zamki wybudować i 27 miast otoczyć murami obronnymi. To z tego się wzięło to powiedzenie i dzisiaj jak będziecie sobie zwiedzać kiedyś może Orle Gniazda, tak się część z tych zamków nazywała, pięknych, w Rabsztynie, w Ojcowie, w Mirowie, w Bobolicach, w Ogrodzieńcu, w Będzinie, także możecie sobie pooglądać. W Mirowie i Bobolicach tam jest hotel, można sobie w tym hotelu przespać się. Poszukajcie na Booking.com, ile tam nocleg kosztuje, sama jestem ciekawa. No i o tych dwóch zamkach mówi taka piękna legenda, znaczy taka, no nie piękna, taka legenda jest, że budowali go dwaj bracia, bardzo się kochali, mieli te zamki połączone takim tajnym tunelem, tam chowali skarby, no ale pewnego razu jeden z braci zakochał się w pięknej dziewczynie. Obydwoje się zakochali w tej samej, no ale jeden ją tam umieścił właśnie w tym tajnym miejscu. Miała ją pilnować wiedźma, ale pewnego razu wiedźma gdzieś wyjechała i ten brat się o tym dowiedział. Był tak zdenerwowany, że zamurował tą dziewczynę żywcem i ona dzisiaj jako duch straszy na tym zamku. No, taka straszna legenda. Oczywiście jest to tylko legenda, ale no, dodaje smaczku pewnie, jak ktoś tam chce sobie pobyć, no to sobie poszukajcie. Pamiętacie też z czwartej klasy o uczcie u Wierzynka. Też mówiliśmy, że to jest taka super droga restauracja w Krakowie. <laughs> Tam żeśmy szukali menu, nie wiem, czy to pamiętacie, żeśmy sobie puszczali, ile tam kosztuje zupa, ile tam kosztuje deser, to byliście załamani cenami. No więc ta restauracja dalej istnieje i tam właśnie u Wierzynka już pod koniec panowania odbył się taki zjazd monarchów i tam rzeczywiście Kazimierz Wielki się spotkał z władcami, no i to świadczyło o takiej jego potędze. Pamiętacie też z czwartej klasy, że kazał wybudować, kazał stworzyć, nie wybudować, bo to jeszcze nie był budynek, kazał stworzyć uniwersytet, dlatego że było mało uniwersytetów wtedy w Europie, tylko osiem, no i kto chciał studiować, najbliżej miał do Pragi, no ale tam się dosyć długo pieszo albo na wozie, to dosyć długo trwało, żeby tam przyjechać. No i potrzebował, Kazimierz Wielki wiedział, że państwo potrzebuje prawników, mogli się tam też kształcić lekarze. No i stworzono Akademię Krakowską, tak się to wtedy nazywało, i taki pierwszy w Polsce uniwersytet, który mógł się utrzymywać z powodu tego i z tego się utrzymywał, że Kazimierz Wielki też uporządkował sprawy wydobycia soli, nadał takie prawa, kto jak to ma to zarządzać i to było bardzo dobre. Do dzisiaj tam dobrze to wspominają. W Wieliczce jest nawet jego taki jego, no nie wiem, jak to jest powiedzieć, pomnik, ale popiersie jego tam jest w Wieliczce.
No, ta Wieliczka przynosiła duże zyski, bo można by tą sól, wiecie, że sól wtedy była droga i cenna. No wtedy roczna wartość tej soli to było 4 tony, tak jak 4 tony srebra. Także dosyć dużo to przynosiło i dzięki temu można było też tą Akademię Krakowską, i to było jedne z źródeł utrzymania tej Akademii Krakowskiej. O Kazimierzu Wielkim mówi się, że był królem chłopów, czyli że jakby tych najbiedniejszych, najsłabszych brał w opiekę i że stawał po stronie właśnie tych słabszych. Podobno były takie sytuacje. Jest taka legenda, która mówi o tym, że pewnego razu Kazimierz Wielki po prostu w takim stroju takiego żebraka nawet przyszedł do jakiejś wsi, no i ci bogaci chłopi go przegonili, nie chcieli go tam przyjąć, mimo że prosił o kawałek chleba, a taki bardzo, bardzo biedny chłop przyjął go pod swój dach, podzielił się z nim chlebem, mimo że nie był tym zachwycony, no ale podzielił się z tym podróżnikiem. No i skarżył mu się, że za tydzień są chrzciny jego synka, on właściwie za bardzo nie będzie umiał ich odprawić. No i okazało się, że za tydzień przyjechał, został zaproszony właśnie, przyjechał po niego piękny wóz, został zaproszony na Wawel. No i chrzestnymi był król i królowa, byli chrzestnymi tego jego dzieciaka i no i podobno wyrósł na dostojnika jakiegoś tam kościelnego i się bardzo mu dobrze wiodło. Nie wiem, czy to była prawda, to jest taka legenda, no ale pokazuje to, że rzeczywiście w świadomości ludzi Kazimierz był postrzegany jako właśnie taki król, obrońca chłopów. Nie do końca to chyba tak było, bo kiedy wprowadzono prawo, wiecie, że Kazimierz Wielki, to też mówiliśmy w czwartej klasie, kazał spisać prawo, bo wcześniej było mówione, więc to jest słabe, trzeba było je spisać bardzo dobrze i było wtedy jasna sprawa. Zresztą bardzo długo się powoływano na to prawo Kazimierza Wielkiego, także było dobrze spisane. No w tym prawie właśnie ograniczono prawa chłopów, także <laughs> takim do końca królem chłopów nie był, ale jest gdzieś tam takiej świadomości. Na pewno przyczynił się do tego, że się tutaj bardzo rozwinęła kraj pod względem tego, że powstało dużo wsi, 1000 wsi prawie i 93 miasta. To jest dużo. Więc z tego może go tak właśnie ludzie pamiętają. Próbował Kazimierz uporządkować pieniądze, wprowadził swoje pieniądze, swoją monetę, grosz. Wcześniej tu był grosz. Grosz to nie było mało. Za grosz można było sobie kupić kurę. Chociaż te grosze Kazimierza były akurat mniej warte, więc powiedzmy za 2 grosze można było sobie tak kupić kurę, tak przeliczając. Miecz kosztowałby 70 groszy, a kusza od 60 groszy do 120 groszy. Tak to można przeliczyć, więc grosze to wtedy były, to nie było tak mało wcale grosz. Ale wydaje się, że najważniejsze, co zrobił Kazimierz Wielki, bo my sobie tu tak mówimy, to wszystko tam pamiętamy. Najważniejsze, co zrobił Kazimierz Wielki, to i to bez tego by nie dało się rozwijać kraju, to musiał uporządkować takie sprawy z tymi wszystkimi sąsiednimi krajami. Tam były takie sytuacje i wrócimy się troszkę. Pamiętacie, że było rozbicie dzielnicowe.
I w czasie tego rozbicia był taki książę, Przemysł się nazywał, Przemysł II, który się koronował na króla Polski. Próbował tą Polskę zjednoczyć. Nie udało, znaczy nie udało mu się to, udało mu się koronować, ale nie udało mu się to, bo bardzo szybko został zamordowany. W takich dziwnych okolicznościach. Tam poimprezowali sobie, zasnęli i po tej imprezie właśnie, jak tak spali, ktoś nasłał na nich właśnie zabójców i pozabijał ich wszystkich. Wydaje się, że to zrobili Brandenburczycy. Taka dziwna historia. W każdym razie temu Przemysłowi II, no, zginął, nie udało mu się zjednoczyć Polski. Następnym władcą, który się nazwał władcą Polski, był król czeski. Król czeski się koronował jako władca Polski też. Wacław się nazywał, Wacław II i jego syn potem Wacław III. No ale my najbardziej znamy Władysława Łokietka, czyli tatę Kazimierza Wielkiego. Jak ktoś będzie zwiedzał sobie Park Narodowy w Ojcowie, to tam jest Grota Łokietka <laughs> właśnie, właśnie jego grota. Więc legenda, znowu legenda następna. Legenda mówi, że w tej grocie właśnie Władysław Łokietek ukrywał się przed wojskami czeskimi, czyli wojskami Wacława właśnie. Czy to jest prawda, czy nieprawda, <laughs> to nie jest prawda, ale rzeczywiście ukrywał się przed tymi wojskami, tylko pewnie nie tam. Ja wam pokazuję, że tam taka brama w kształcie pajęczyny i legenda mówiła, że wojska przyszły, zobaczyły olbrzymią pajęczynę właśnie między tymi skałami i odeszły, no bo wiadomo, że nikt tam nie wszedł, bo była pajęczyna, a Łokietek się tam schował, bo ludzie go na koszach tam właśnie spuścili na sznurach na dół. No, raczej ta legenda nie, raczej tam się Łokietek nie ukrywał w tej grocie, ale <laughs> można sobie ją pozwiedzać. Tak jak mówiłam Wam wcześniej, Władysław Łokietek, no, miał dużo problemów. Walczył z Krzyżakami, którzy myślał, że mu pomogą odzyskać Pomorze, które zajęli Brandenburczycy. No ale oni sami zajęli te Pomorze. Łokietek później z nimi walczył. I w 1331 roku walczył z Krzyżakami pod Płowcami. Bitwa nie była rozstrzygnięta, ale już tak pokazała, że Krzyżacy nie są tacy super niezwyciężeni. W tej bitwie nie odznaczył się bohatersko nasz właśnie król Kazimierz Wielki, no bo <laughs> po prostu ojciec go odesłał z tego pola walki, no ale wyszło na to, że był tam tchórzem i po prostu uciekł. Nie, nie uciekł, został po prostu odesłany stamtąd. Więc tak to wyglądało do tego czasu, więc ta sytuacja była bardzo skomplikowana. Powiemy sobie krótko, co Kazimierz zrobił. Kazimierz po prostu uporządkował sytuację. Po pierwsze, Czesi cały czas uważali, że oni powinni być władcami Polski i Czesi byli dużym naszym zagrożeniem, więc Kazimierz Wielki po prostu, no, zapłacił im, żeby się zrzekli tej korony. No i dobrze zrobił. No. Suma była duża, bo to było 3,5 tony srebra. No, wiozło to srebro kilka wozów, kilka wozów srebro, kilka wozów wypełnionych srebrem, żeby ci Czesi się zgodzili na to, żeby przestać uważać, że oni mają prawo do korony polskiej. To się udało.
Dogadał się z Krzyżakami, starał się te Polskie Pomorze odzyskać. Były takie sądy, które przyznawały Polsce Pomorze, jednak Krzyżacy się z tymi po prostu nie zgodzili z tym wyrokiem i nie oddali po prostu Pomorza. Więc nie umiał się z nimi dogadać, to w 1343 roku w Kaliszu, no, podpisał z nimi pokój, po prostu zrzekł się tego Pomorza. Wiedział, że po prostu się nie da. Nie miał tyle siły, żeby z nimi walczyć. Uzyskał tam takie ziemie, ziemię tam, Kujawy, ziemię dobrzyńską, ale Pomorze zostało w rękach Krzyżaków. Za to mógł inne ziemie przyłączyć i na początku widzieliście mapę. Teraz ta mapa, mam nadzieję, że jeszcze raz pojawi. Tak, przyłączył Ruś, te ziemie na wschodzie, na wschód się, tam z władcą się wcześniej dogadał i ten władca mu zapisał jakby te ziemie, że on ma przejąć te ziemie. No, kiedy władca umarł, tam się znaleźli inni pretendenci, <laughs> dużo tych pretendentów, w każdym razie długo toczył walkę o tą Ruś i przyłączył tą Ruś do Polski. Udało się też z Mazowszem dogadać właśnie z książętami, którzy rządzili Mazowszem. Także widzicie, że te państwo powiększyło się, ale też się gospodarczo rozwinęło i ten kraj się w ogóle rozwinął, także nie byłoby takiej pięknej uczty u Wierzynka, gdyby, no, Kazimierz Wielki tego wszystkiego tutaj nie uporządkował. Na koniec taka smutna też rzecz. To były czasy, kiedy dzisiaj mamy koronawirusa, a wtedy panowała czarna śmierć, czyli dżuma. I mieliśmy szczęście akurat wtedy właśnie, bo ta dżuma nas właściwie tak bardzo nie dotknęła. Dotknęła Europę Zachodnią, zmarło wiele osób, całe miasta, wsie po prostu umierały. A nas tak mocno, Polskę tak mocno ta dżuma nie dotknęła i dzięki temu też mogła się Polska wtedy bardzo dobrze rozwijać. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.